Wrzawy Dąbrowa. Stoję na wale przeciwpowodziowym. Tu rzeka Wisła. Tu kupę lat set temu w poprzednim wieku moja babcia i moja mama przyjeżdżały furmanką płukać bieliznę. Idziemy zobaczyć. Zobaczycie, jak rzeka Wisła wygląda po, ja wiem, 50, 60 latach, mogę swobodnie powiedzieć. Teraz tutaj zbudowano, wały poszerzono, wzmocniono. <clears throat> Można zjechać, ale nie chcę. Stanę na górze. Zejdę na dół, pokażę wam rzekę Wisłę. Zaraz pokażę most kolejowy przed Sandomierzem. Akurat tu widać na pewno za krzakami. Zejdę niżej, to zobaczymy, co widać. Tam daleko powyżej jest taki słup energetyczny, konstrukcja, taki Y na górze z takim tym, no tradycyjna to chyba w Europie wszędzie są. Świętej pamięci dziadek był kowalem po wojnie, jak montowali to na górach pieprzowych tutaj, to nitował to. Czy tam skręcał, powiedzmy, no. Raczej są śruby skręcane i nity jakieś śrubowe, jakieś, nie znam się na tym. Kawałek zobaczycie sobie. Mili Państwo, woda widać, poszła do góry. Stan jest podwyższony. Zresztą było chyba więcej, bo tu widać, że ściągnęła Wisła. Tak wygląda rzeka Wisła, woda. Tu się chodziło na ryby. Letnią porą, jak się przyjechało do dziadków z Gdańska. No, to woda przyciąga. O, i tutaj macie w tej luce most kolejowy. Stary, niezawodny most kolejowy. Z prawej strony, gdzieś tak o, powiedzmy w prawo, jest stacja kolejowa Metan. Wysiadałem z mamą, walizka, jak byłem mały, szliśmy do Sokisty, dostawał 10 zł, czy tam ile w kieszeń, przyprowadzał nas przez most na tą stronę Tuśmy przechodzili do rzeczki Łęg. Tam niedaleko miał facet krypę, łódź drewnianą. Przetegowywał nas na ten, a później na piechotę i tym wałem właśnie, o, tu na Dąbrowę, do dziadków. Czasami dziadek wiedział, to przyjeżdżał wozem konnym i przewoził. No widać, że to powycinane, porobione co nieco. Tak to wygląda. I kiedyś to była taka woda, że można było się kąpać i było fajnie. Teraz to strach w ogóle. Tak to jest, moi drodzy, mili Państwo. Jestem na swoich, jak gdyby, włościach, no nie w sensie, tylko miejscu urodzenia, gdzie bywałem bardzo często. Wychowywałem się w Gdańsku, Nowym Porcie, ale każde wakacje, zaraz po zakończeniu roku szkolnego, 20 tam któregoś czy czwartego, w pociąg, w Bęcle i na wieś na Wrzawy. Z Gdańska pociąg do Łodzi Kaliskiej, przesiadka z Łodzi Kaliskiej czy tam fabrycznej, przejście było pociąg do Rzeszowa. Czasami chodził do Ustrzyk. Przez Przemyśl, przez część rosyjską, gdzie wagony na każdym wejściu żołnierz z karabinem i z belką blokującą, żeby nie można było się wydostać. Tu tak gdzieś tam w oddali dziadkowie mieli pole. Nigdy bym już na pewno nie znalazł, gdzie to coś, ale gdzieś tam mniej więcej. A tu właśnie tak jak idziemy, zaraz będziemy jechać kawałek, może mi się uda nagrać, że tak powiem, w tamtą stronę. Jak teraz pokazuję, w tle po lewej stronie domek, na wprost to są Gorzyce. Zakłady słynne komunistyczne WSK. Gorzyce, tłoki do samolotów, do samochodów robiono. No i tutaj most kolejowy w Sandomierzu na Wiśle. To tyle dla Was, co byście mogli, mieli Państwo spojrzeć sobie. Puszczam następny filmik za chwilę.